Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop październikowy. No, z, z powolutku zbliżamy się do końcówki roku, ale póki co trzeba będzie jeszcze przeżyć ten kwartał, ten chłodny kwartał. No i zmierzyć się z retro Merkurego, które to mamy od dwudziestego siódmego września do osiemnastego października. Ta retrogradacja przypada w wadze. W związku z tym uważajcie proszę na relacje, na to, o czym mówicie, czym się różnicie, co macie sobie do powiedzenia, ale też co macie sobie do wyjaśnienia. No i tutaj jeszcze jeden mały wykrzyknik. Uwaga na powrót partnerów z przeszłości. A ponieważ dawno nie było hmm, przysłów, garść przysłów na październik. I żeby nie było, że są o wszystkim, a wtedy całkiem o niczym, te przysłowia będą traktowały o pogodzie. Gdy październik z wodami, grudzień z wiatrami. Pierwszy śnieg w październiku, gdy na błoto pada, łagodną zimę zapowiada. Albo coś innego. Gdy październik mroźny, to nie będzie styczeń groźny. Gdy w październiku ciepło chadza, w lutym mrozy naprowadza. Październik, gdy liść z drzewa nieskoro opada, późną to wiosnę zapowiada. I ostatni, żeby was tak mocno nie nadwyrężyć, gdy październik ciepło trzyma, zwykle mroźna bywa zima. I tutaj małe podsumowanie dla tych, którzy uwielbiają podsumowania. Październik ciepły, zima mroźna. Październik chłodny, zima łagodna. Taka mała dygresja. A teraz, póki co, zapraszam Was na czytanie dla poszczególnych znaków zodiaku. A, zapomniałabym. Dzięki, że jesteście. Nie zapomnijcie, proszę, łapki w górę, może jakiejś subskrypcji, ale też małego, krótkiego komentarza. Z chęcią dowiedziałabym się, z jakich miejscowości jesteście. Jeżeli w Polsce, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli gdzieś tam za granicą, również. Napiszcie, skąd jesteście.
Może zrobię taką mapę moich subskrybentów kiedyś i pokażę Wam, jak to się rozkłada demograficznie. <laughs> Okej, póki co trzymajcie się i za chwilę dalszy ciąg programu. Witam wszystkie koziorożce, te słoneczne, ascendentalne i każde inne oraz osoby, którym na koziorożcach w pewien sposób zależy i chciałyby się dowiedzieć czegoś oczywiście miłego, co u nich słychać. No dobra. A jakaż to będzie najważniejsza rzecz w październiku dla Was? Może w tej pogoni za sobą, za swoimi wartościami, za tym, co dla Was najważniejsze, za szczytami kariery, może właśnie dacie wypowiedzenie w tym momencie, w tym październiku, aby zaczął biec ten okres wypowiedzenia, kiedy jakby już zbieracie się do nowego. Może to jest to, a może to, że właśnie podsumowywujecie waszą drogę życiową i jakby jeszcze nie teraz zastanawiacie się, co dalej. To jest taki mały rachunek sumienia, do czego mnie moje cele, moje zasady, mój styl bycia prowadzi. Okej. A co miłego Was może w tym miesiącu spotkać? Coś mi się wydaje, że ten wasz miesiąc będzie jak mały roller coaster. Z jednej strony ta wasza władczość może zostać gdzieś tam porzucona. Ta wasza chęć wielkiego bycia, życia na swoją własną nutę może gdzieś tam odejść w lekkie, hmm, nie to, że niebycie, ale możecie stwierdzić, że ten sposób podchodzenia do życia, ten sposób podchodzenia do ludzi, do rozwiązywania problemów, do bycia po prostu, jakoś nie bangla, jakoś nie przynosi wam pożądanych rezultatów. Inaczej, jeżeli uważaliście dotąd, że bycie taranem życiowym jest absolutnie tak i absolutnie cudowne i właśnie tylko tak trzeba, z łokciami do przodu, to teraz postanawiacie to jakby trochę odłożyć gdzieś tam w przeszłość. Natomiast zdacie się na to, co po prostu los przyniesie. Jak będzie, tak będzie. I podchodzicie do tego, powiem wam, że z dużą dozą optymizmu. Jest to dla was pewnego rodzaju taka radość z uwolnienia, takie odetchnięcie, że już nie muszę trzymać tej ręki na pulsie, już nie muszę być tym szefem, tym, tą każdą instancją tego mojego życiowego kierownictwa, tylko po prostu mogę zdać się, co będzie, to będzie. Jak się będzie potoczy, jak się będzie życie toczyło, tak wtedy będzie się reagować. Tak. I to może być dla was to właśnie odetchnięcie, jakby zdjęcie tego olbrzymiego bagażu. Właśnie, bagażu odpowiedzialności, bo coś mi się wydaje, że ten bagaż odpowiedzialności dość wam ciąży. Dobra, a co was może zasmucić w tym miesiącu? Nadzieja to za mało. Nadzieja, i jeszcze nadzieją powiem tak, nadzieją nic się nie wyprodukowało. Sama nadzieja nie przyniesie rozwiązań, nie przyniesie kasy, nie przyniesie bezpieczeństwa, nie przyniesie spokoju. Tutaj potrzebne są kroki. Tutaj potrzebny jest nawet powolny ruch, ale do przodu. Potrzebne jest zarabianie, potrzebne są nowe pomysły, może kształcenie, a może po prostu razem gdzieś tam spotkanie się, gadanie o prozaicznych rzeczach, chociażby o sprzątaniu tej przysłowiowej łazienki, o której, o której nieczęsto, ale też nierzadko czasami wam opowiadałam. Właśnie. Czy sama nadzieja wystarczy? Bo teoretycznie to wiecie, co robić. Tyle tylko, że nie wychodzicie jakby poza to. A jest jeszcze coś innego.
Nadzieja nadzieją, a te kroki doprzednie, to wasze życie, które ma być właśnie takie bezpieczne, spokojne, ciepłe, radosne, takie, wiecie, wszyscy razem w jednej kupie i fajnie jest, jakoś do przodu. To jest jakoś, powoli to wszystko idzie, jak krew z nosa. Miało być inaczej, a jest kompletnie inaczej. Chociaż jakby koniunktura w twoim życiu jest dobra. Dobra, a co powróci? To jest tak, jakbyś ty chciał odpuścić albo tobie tą werwę odpuszczono. No i jak to wiadomo, przyroda nie lubi pustki. W to miejsce wchodzi ktoś jeszcze. Czy to jest twoja partnerka? Czy to jest osoba, która gdzieś tam pojawia się w twoim środowisku, w twoim otoczeniu, w twojej bliskości? No i się zaczyna. Miało być cicho i spokojnie, a okazuje się, że kontakt z tą osobą wprowadza dużo zamieszania. Może być to po prostu konkurencja wśród partnerek, konkurencja w związku, a może po prostu ktoś podkręca cię, żebyś właśnie nie odpuszczał, żebyś ruszył do tego całego bałaganu, żebyś się wkręcił w to, żebyś się zaczął sobą, człowieku, um, uczestniczyć w tym całym bałaganie. No tak, niech tak będzie. W tym, w tym całym wyścigu o jutro. Może ktoś cię właśnie tak dziubać, żebyś znowu coś zrobił. Zrób coś, zrób coś, nie daj się. Przecież zobacz, jesteś najlepszy albo najlepsza. Ale to chyba już kiedyś słyszeliście. Tutaj też może być ta osoba, która w twoim życiu kiedyś istniała. Może się odezwać. Może dać ci małego kuksańca. Hej ty, co z tobą? Co tam u ciebie? I to może trochę krew ci zagotować. Okej. A, a, a co w pracy?
Tu się mogą pojawić jakieś nowe możliwości, ale wiążące się z wyjazdem, albo też z dojazdem, albo też z tym, że pozwolą ci te nowe możliwości, nowy projekt, nowa praca, nowe coś, pozwolą ci się wykazać wreszcie i pójść zgodnie z tym, co tam głęboko sobie w duszy pielęgnowaliście dotychczas. To może być też wypróbowanie was, czy jesteście na tyle odważni, że się podejmiecie tego czegoś nowego. Jednym słowem, bardzo ciekawy miesiąc, aczkolwiek wymaga nie tylko odwagi, nie tylko wręcz powiedziałabym siły kreacji siebie, ale też zostawienia za sobą wszelkiego rodzaju patrzenia na niebezpieczeństwa, bądź też minusy tego czegoś. Bo to jest tak, jak wsiadacie do dorożki i macie właśnie tego rączego konia, to myśli, nie myślicie wtedy o tym, że może wam od tej dorożki, jak będziecie tak pędzić po kamieniach, że możecie złamać półoś albo po prostu zgubić gdzieś tam kółko. Myślicie tylko o tym, żeby dobrze kierować i dotrzeć do celu. No i coś takiego wam może się właśnie teraz w pracy zdarzyć. Dotrzyjcie do tego swojego wymarzonego celu. A co w uczuciach? Coś mi się wydaje, że takie nudy to się już kończą. Nudy typu stabilizacja i taka zwykła szara codzienność. Bo wiecie co? Tutaj potrzeba jasnego spojrzenia na sytuację, jasnego otrzepania się tych piórek z tego, co dotychczas nie pasowało, z tej stagnacji właśnie i ruszenia do przodu. Dla po niektórych może być to tak, że jeżeli byliście w stałych związkach i trochę się zrobiło nudno, to fajnie pójść gdzieś z tą drugą połową i zrobić coś takiego niespodziewanego, w niespodziewanym miejscu, ale też niezwykle żywiołowego. Od Was oczywiście zależy i od Waszej wyobraźni, co to będzie. Natomiast nie popadajcie właśnie w takiego rodzaju raz się już zaklepało i koniec. Tutaj może to już nie działać.
Natomiast dla osób, które zamierzają zmienić partnerkę lub partnera z tego stałego związku na coś nowego, to właśnie to coś nowego może się pojawić. Może to nie być jeszcze związek stricte, że jesteśmy do siebie, dla, dla siebie idealni i fajnie nam się ze sobą spędza czas. Natomiast z tego fajnie może być po prostu niezła aktywność taka fizyczna. Mm, tak. Możecie fajnie ze sobą mm, współgrać. A co będzie z tego dalej? Od was zależy. Dobra. A wasza energetyka. No właśnie. Chce wam się działać, chce wam się wyjść gdzieś na zewnątrz. To trochę, wiecie, tak jakby chcę i się boję, chcę i mi się nie chce. Z jednej strony pewne rzeczy kończę, chcę coś nowego, chcę, żeby było w moim życiu aktywnie, pełno seksu, pełno nowego działania. A z drugiej strony tak strasznie żal i smutek mam wielki za przeszłością. Jeżeli chcecie wejść w to nowe, posprzątajcie stare. Natomiast jeżeli już nie macie do czego wracać, bo już skończyliście albo to jest nieaktualne, bo nie jesteście związani z takim układem trójkowym, czy też nie zmieniacie partnerów, to bardzo proszę, nie wchodźcie w taką nostalgię nad tym, co, co się straciło. Bo jeżeli chcecie, żeby w waszym życiu iskrzyło, to po prostu zróbcie coś w tym kierunku, a nie tylko myślicie o tym, co się straciło. To jest tak, jakbyście mieli zaklepane tu i teraz, taką, mówię, zwykłą codzienność. Każdy wie, co robi, od jakich jest obowiązków, ty od prania, ja od sprzątania, ty zakupy, ja dzieci i tak dalej, i tak dalej. I taka nuda się w życiu pojawia. A wam się właśnie chce tego ruchu, tego czegoś, to żeby ta krew szybciej krążyła. I tak usiądziecie sobie od czasu do czasu i myślicie, że tamten świat to już dla was się skończył, że tamte rzeczy to już jakby odeszły z wiekiem, może z tym wygodnym miejscem. I tak rozpamiętujecie, marząc o, o tej ciepłej krwi płynącej w waszych żyłach. Mówię, przestańcie marzyć, a zacznijcie działać. No dobra, a podsumowanie bądź rada.
Raczej powiedziałabym, że rada. Ruchy, kluchy leniwe, jak to się u mnie w domu mawia. Zróbcie coś, zróbcie coś dla siebie, dla innych, postarajcie się. Niech to będzie rzecz perspektywiczna, nie tylko tu i teraz. Niech to otworzy przed wami nowe horyzonty. Postarajcie się żyć. Nie tylko dla siebie, chociaż y, dla siebie fajnie, ale też pokażcie innym, co potraficie, bo to, że potraficie, to tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Tyle tylko, żeby ruszyć te cztery litery i zacząć działać. Działanie to może być właśnie od mówienia do przesuwania, do wyjechania, do tworzenia, ale też do otwierania zwykłego okna na rozcież, na, na świat, zapraszanie tego nowego. Takie to może być wasze otwieranie się na i ten ruch do przodu. Pozwólcie sobie na to. Po prostu. Bo umiecie, bo możecie, dacie radę. No wiecie. Trzymam za was kciuki. Nie zapomnijcie tu wpadnąć, wpadać. Tyle razy, ile tylko chcecie. No i co? Do następnego.